W kolejnym serwisie wracamy do tematu ozdób świątecznych. Na placu przed Klabundem stanęła miejska choinka. To jeden z elementów świątecznych ozdób miejskich, które w tym roku pojawiły się w Krośnie Odrzańskim. W jednym z poprzednich serwisów informacyjnych pytaliśmy krośnian, czy ozdoby powinny być.
Jak pani uważa?
No, znaczy się uważam, że mogłyby się pojawić, a może w mniejszej ilości.
Czyli warto.
Bardziej oszczędniej, no warto.
Pytamy o, o świąteczne ozdoby. Powinny się pojawić mimo kryzysu, czy nie?
No, powinny zawsze święta po to są, żeby było jak to wesoło, ładnie, no.
Jak pan uważa?
Powinny.
Dlaczego?
No, żeby był klimat świąteczny.
Wie pan co, trudno powiedzieć. No zawsze nastrój świąteczny jest potrzebny, tak? Każdy się lepiej czuje, nie?
Czyli
Można to zrobić, ale powiedzmy z jakimś takim, ja wiem, dystansem, tak jak to się mówi, troszeczkę mniej, ale żeby, no żeby było tego nastroju, nie?
czy nie? Jak pani uważa?
Fajnie by było, żeby były, bo będzie weselej.
I tak jak chcieli mieszkańcy, ozdoby są. Choinka to nie wszystko, co w tym roku pojawiło się w Krośnie Odrzańskim. Choć w porównaniu do ubiegłych lat jest ich mniej, jednak mniej nie oznacza, że gorzej. Poza choinką stanęło kilka innych ozdób, przy których można stanąć i robić świąteczne selfie.
W tym roku szopkę stawiamy na ulicy Poznańskiej. Przy choince będziemy mieli bałwana świecącego i zaprzęg.
Warto zaznaczyć, że w dolnej części miasta także pojawiły się świąteczne akcenty, między innymi dzięki zaangażowaniu tamtejszych mieszkańców.
Na Dolnym Mieście postawimy bombkę na placu Prusa i chciałam podziękować mieszkańcom placu Prusa i ulicy Żeromskiego za przygotowanie tego placu, bo naprawdę zrobili kawał dobrej roboty.
Dodajmy, że szopka bożonarodzeniowa rozbłyśnie w sobotę po jarmarku i Wigilii Miejskiej.